Pewnie obiło wam się o uszy. Sentinel Północny to jedno z ostatnich, ja, jeśli nie ostatnie, tak nietkniętych miejsc na Ziemi. No to zanurzmy się w temat. Ukryta w Zatoce Bengalskiej, um, wyspa Sentinel Północny jest domem dla Sentinelczyków, jednego z ostatnich ludów na naszej planecie, który żyje w całkowitej izolacji od reszty świata. Wyobraźcie sobie, jakby gdzieś pod Warszawą istniała wioska, która od czasów Mieszka Prior nie miała kontaktu ze światem. Fakt pierwszy. Zgodnie z indyjskim prawem, wyspa jest absolutnie niedostępna dla odwiedzających. To nie jest jakaś tam strefa z ograniczonym wstępem. Tam po prostu nikt obcy nie ma prawa postawić stopy, a wszystko po to, by chronić izolację plemienia. Fakt drugi. Sentinelczycy zamieszkują tę wyspę od tysięcy lat. Mówi się nawet o sześćdziesięciu tysiącach lat. To tak, jakby nasi przodkowie z epoki kamienia łupanego przetrwali do dziś, nie zmieniając swoich zwyczajów. Fakt trzeci. Zaciekle bronią swojego terytorium. Każda próba kontaktu z zewnątrz kończy się, no cóż, nie powitaniem chlebem i solą, a raczej gradem strzał. Robią wszystko, by chronić swój styl życia. Fakt czwarty. Mimo tej całkowitej izolacji są mistrzami przetrwania. Niczym e, nasi zaradni dziadkowie na wsi potrafią zrobić wszystko z niczego, używając własnoręcznie wykonanych narzędzi i broni. I fakt piąty. Szacuje się, że ich populacja liczy od pięćdziesięciu do dwustu osób. Ale to tylko do, do, domysły, and, and, bo dokładna liczba to tajemnica strzeżona lepiej niż niejeden skarb królewski. Sentinel Północny. Miejsce, gdzie czas naprawdę stanął w miejscu, a przeszłość wciąż żyje. Jakby karta z podręcznika do historii ożyła na naszych oczach. Fascynujące, prawda?